Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak funkcjonuje i działa hamulec bębnowy w silniku skuterowym. Jest to hamulec tylnego koła oraz powiem Wam, jak go rozkręcić, jak go złożyć i na co warto zwrócić uwagę. Także zapraszam. W pierwszej kolejności musimy wiedzieć, jak on funkcjonuje i działa. Zobaczcie, tutaj mamy sprężynki, które to nam łączą dwie okładziny w jedną całość, tak żeby one po prostu były ściśnięte. U góry mamy stały bolec, czyli te okładziny w miarę rozchylania chodzą sobie po tym bolcu i tu one się rozszerzają, a tutaj się kurczą. I w niektórych okładzinach jest taki problem, szczególnie w tanich zamiennikach, że tutaj ten dystans jest za mały, skutek rozchylania się, to one wtedy się rozchodzą tutaj. I może dojść do przypadku, iż takie okładziny nam wylecą z gniazda i będą tarły w bębnie. Jeśli kupujecie okładziny, to sprawdźcie, do jakiego modelu, bo niekiedy jest to naprawdę mała różnica, ale ma kolosalne znaczenie. I zauważcie, iż te sprężyny, podczas gdy wciskamy hamulec, czyli ta odległość tutaj między ramieniem rozpieraka a pancerzem linki, ponieważ tu wchodzi pancerz, opiera się o gniazdo i tu już mamy linkę. Gdy naciskamy klamkę, ta linka po prostu nam ściąga bardziej ramienie rozpieraka. Rozpierak zaczyna się przesuwać pod kątem, automatycznie okładziny się rozchodzą. I gdyby nie sprężynki, to one po pierwsze nie wracałyby na swoją pozycję, a po drugie, co ważniejsze, rozpadłyby się od razu. Jak ściągamy takie okładziny? Sposób jest bardzo prosty, którego zawsze używam, Wam również polecam. Chwytamy sobie dwie okładziny, oczywiście ręce nie mogą być tłuste. Robimy tak i wyjmujemy. Wtedy sprężynki nam zostają w miejscu, nie rozpadają się, mamy bardzo szybki demontaż, a gdy chcemy je założyć, robimy to samo, z tym, że tą okładzinę już sobie ustawiamy, czyli ona musi wejść, tutaj Wam pokażę kamerą, ona musi wejść tutaj w ten rowek, widzicie, jest tak, tak zrobiona i w ten rowek musi po prostu wejść sobie jedna okładzina. Już jedną okładzinę sobie już daję na gotowo w ten sposób, a drugą biorę i wywijam i ją dosuwam ewentualnie tutaj. I już to mam zamontowane prawidłowo. Tak jest po prostu najszybciej i najbardziej skuteczniej. Jeśli jesteśmy przy sprężynkach i montażu, warto sprawdzić sobie, czy nie ma dwóch innych sprężynek, ponieważ niektóre okładziny mają tutaj mniejszy rozstaw, na dole mają większy rozstaw, bądź odwrotnie. W tym przypadku te sprężynki są jednakowe i nieważne, jak to zamontujecie. Drugi sposób to normalnie możemy sprężynki wywijać tak w ten sposób, jedna druga i sobie to demontować. Poprzedni sposób jest lepszy. Ramię rozpieraka, jak widzicie, jest przesunięte w tą stronę, ponieważ w tym miejscu mamy pancerz linki i to musi być w jednej osi, a w drugą stronę tego nie zamontujecie, ponieważ tutaj jest koło, opona, felga, tak dalej, i tak dalej i to będzie tarło i raczej nie da się, raczej podkreślam, bo są osoby, co wszystko umieją. Warto sobie przed demontażem ramienia z rozpierakiem zaznaczyć tutaj cechy, ponieważ niektóre rozpieraki z ramieniami nie mają tutaj zaznaczonych kropek, ponieważ możemy tu mieć wybite kropki, które muszą względem siebie się zgadzać. Tutaj w tym egzemplarzu akurat tego nie ma. W niektórych ramieniach nie trzeba w ogóle z drugiej strony wkładać klucza płaskiego, ponieważ to jest sklinowane. W tym przypadku tak nie ma. I teraz jak to zdjąć? Dajemy sobie do góry, jak widzicie, tutaj jest taki języczek. I ten języczek albo jest na równo z tym ramieniem, czyli w równej pozycji z rozpierakiem, jest na równo. Wtedy widzimy dany wychył tego rozpieraka i zużycie szczęk hamulcowych, albo tutaj z boku są cechy, w tym przypadku nie ma cech, w niektórych konstrukcjach są dwie kreski i musimy to ustawić, żeby w spoczynku było na, na górnej kresce, a gdy my wciskamy hamulec, wtedy widzimy poziom zużycia szczęk hamulcowych. Ale gdy już jest taka konstrukcja, to tego języczka odwrotnie nie założycie, bo pasuje tylko w jednym kierunku. W tym przypadku pasuje w każdym kierunku, nie ma żadnych cech tutaj na karterach, ani nic w tym rodzaju. Dobrze, ściągamy to w ten sposób, iż najpierw sobie ramię ściągamy, później jest ta blaszka, następnie jest sprężyna i warto teraz tu powiedzieć, iż sprężyna ma swoje miejsce. Jest to właśnie tutaj to wcięcie, jak widzicie, sprężyna sobie w nim siedzi. Gdy będziemy montować ją z powrotem, trzeba o tym pamiętać. I sam rozpierak wychodzi w tą stronę. Jak widzicie, sam rozpierak ma tutaj taki rowek, gdzie nałożyłem już wcześniej smar. Tutaj powinien być smar. Oczywiście tego o-ringu tutaj nie powinno być, ponieważ gdy założymy go z o-ringiem, to ten rozpierak trochę nam tutaj odstaje, co skutkuje tym, iż szczęki hamulcowe są przesunięte w tą stronę. Ktoś tu zastosował o-ring, ale tego o-ringu nie powinno być. I teraz pokażę Wam montaż. Oczywiście gniazdo tutaj musi być wyczyszczone, to musi swobodnie się obkręcać, w środku nasmarowane. Dobra, sprężynka w ten sposób. Następnie języczek i ten języczek tym wywinięciem musi być w tamtą stronę. Tu jak widzicie są ząbki. W niektórych języczkach jest jeden ząbek szerszy i w rozpieraku również będzie jeden frez szerszy. Zakładam, sprawdzam i jest ok. Teraz to ramię.
Znów zakładam i gdy mam w połowie, mogę sobie je regulować. Całość teraz dociskamy, dajemy sobie śrubę od tyłu, nakrętkę i tak to powinno być złożone. I teraz jak to wyregulować, gdy jest źle dźwignia zrobiona? Sposób jest bardzo prosty. Znów odkręcamy sobie tutaj nakrętkę, śrubę wyciągamy, ramię wysuwamy do połowy tylko. Teraz je przesuwamy po frezach. Z powrotem zakładamy, z powrotem zakładamy śrubę, nakręcamy nakrętkę, całość przykręcamy. I teraz jak widzicie, ramię mamy przesunięte. Im bardziej to ramię przesuniemy w tą stronę, tym mniej hamulec będzie nam hamować. A gdy bardziej przesuniemy do tyłu, tym bardziej. Po prostu linka ma swoją długość i ta nakrętka z linki. Musimy to tak y, ustawić, te ramię, żeby jednocześnie nam odbijało, żeby też pracowała ta tylna sprężyna, która jest z tyłu, nie tylko te sprężynki, ale również żeby zakres linki był prawidłowy. Także w dzisiejszym filmiku to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się odcinek, daj łapkę w górę, dodaj komentarz, co sądzisz o takich filmikach i daj subskrypcję. Na razie.